Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać Alfę Romeo Tonale. To wideo zrobione na szybko, ale bardzo ważne, ponieważ uważam, że ten samochód niestety został trochę zepsuty. A więc o co chodzi? Alfa Romeo Tonale to bardzo dobre auto. Zobaczcie, jak on wygląda. To, to jest samochód po prostu piękny i jeżeli nie podoba Wam się na tym wideo albo nie podoba Wam się na zdjęciach, to koniecznie musicie zobaczyć go na żywo, bo no na żywo jest po prostu fenomenalny. To jest piękne auto, które no stylistycznie jak to Alfa Romeo, tak, no odwalili kawał dobrej roboty. Yy, auto, które spokojnie uzupełnia paletę tego producenta, yy, no jeśli chodzi o Stelvio, tak, bo Stelvio jest takim dużym samochodem typu S U V, a tutaj mamy kompaktowego S U V-a, właściwie kompaktowego crossovera typowego do miasta, ale nie tylko samo to, że on jest ładny, czyni z Tonale udany model, ale również to, jak został zaprojektowany we wnętrzu, bo wnętrze jest równie fantastyczne, co nadwozie. Zobaczcie, jak ono wygląda. Super kierownica, jeśli chodzi o Alfę Romeo, no to niczego innego się nie spodziewałem. Zobaczcie na fotele. Oczywiście to jest wersja specjale, czyli taka trochę wyższa, ale, ale no, więc można spodziewać się takich ładnych akcentów. Zobaczcie te łopatki. Troszkę może niewygodnie się obsługuje wtedy te dźwigienki, ale mimo wszystko fajne, wykonane z aluminium. W ogóle wykonanie tej kabiny jest świetne. Tak wygląda e, część centralna. Niezbyt duży tablet, co też lubię, chociaż trochę za małe te ikonki w menu, ale to już inna sprawa. W pełni, e, w pełni mechaniczna obsługa, czyli pokrętła, przyciski. E, no tu prawie niczego nie trzeba robić dotykowo, jedynie co trochę irytuje, to e, zmiana ogrzewania kierownicy i siedzeń. Również klasyczny drążek do skrzyni biegów. No, pokrętło do regulacji głośności. Zobaczcie na praktyczność. Tu jest bardzo duży schowek na smartfona, czy jakieś drobiazgi. Tutaj mamy uchwyty na kubki i tak dalej, i tak dalej. No generalnie projekt wnętrza świetny. Pozycja za kierownicą bardzo dobra, aczkolwiek uważam, że w takim samochodzie nie powinno być stopniowej regulacji oparcia, tylko jednak e, taka bezstopniowa. No więc może nie jest idealnie, ale jest naprawdę na piątkę z plusem. Z tyłu również, wbrew pozorom, nie jest to samochód ciasny. Mógłby być, bo Alfa Romeo mogłaby zrobić taki samochód, że z tyłu zmieszczą się tylko dzieci, a tu zobaczcie, ile jest przestrzeni. Naprawdę niczego nie brakuje. Tu jest, tu jest dużo miejsca, więc, więc tu nie ma na co narzekać. Dodatkowo Yy, gniazda U S B, z przodu też gniazda U S B, U S B i U S B C, yy, nawiewy i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie chcę tu przedłużać, jeszcze zajrzymy do bagażnika. Bagażnik również, wbrew pozorom, nie jest mały, a, a mówię wbrew pozorom, bo Alfa Romeo mogłaby sobie pozwolić na mały bagażnik, a tutaj zobaczcie, jaki wielki kufer i jeszcze dodatkowa przestrzeń pod pokrywą. Ta przestrzeń dodatkowa też jest naprawdę duża, więc ten bagażnik, sobie tą pokrywę tu opuścimy, to zobaczcie, wcale nie jest mały, naprawdę fajny bagażnik. No i fajny samochód. Muszę przyznać, że ten samochód im się udał. Do tego jest lekki, on jest lekki w prowadzeniu. Yy, świetne zawieszenie, aczkolwiek, aczkolwiek uważam, że tu jest przegięcie pały yy, z felgami. No tu są dwudziestocalowe felgi i zobaczcie, jaki profil. To jest dwieście trzydzieści pięć na czterdzieści, dwadzieścia cali, więc te opony oczywiście są za duże, no ale to jest auto prasowe, ono ma bardziej wyglądać niż jeździć, więc no faktycznie prezentuje się świetnie. Ja to bym zamówił sobie tutaj osiemnastki. Oczywiście, że gorzej by wyglądał ten samochód, ale wtedy by na pewno lepiej jeździł. No dobrze, ale co jest problemem? No właśnie, problemem tego samochodu jest niestety napęd hybrydowy. I już wyjaśniam dlaczego. I oto jednostka napędowa w pełnej okazałości, e, hybrydowa. E, dlaczego pokazuję to pod maską? Bo przecież hybrydy to najczęściej gdzieś tam e, pod siedzeniem, w bagażniku i tak dalej. E, tutaj nie. Tutaj mamy silnik benzynowy jeden pięć turbo i alternatoro, generator, <laughs> rozrusznik, czyli taki się mówi I G S, różnie tam się mówi na to, ale generalnie jest to układ typu mild hybrid. Tu jest ten, ten, to urządzenie. Zresztą widać to po tym kablu, który jest bardzo gruby. O, tutaj go widać, to jest bardzo gruby kabel doprowadzący prąd, więc, więc nie jest to zwykły alternator, to jest właśnie ten starter, generator i silnik jednocześnie. Na czym to polega? To jest taki typowy układ mild hybrid, gdzie, gdzie ten generator jest, dopę-, jest napędzany paskiem od silnika, a jednocześnie on napędza silnik tym samym paskiem, jeżeli potrzeba dodatkowej mocy. Alfa Romeo zrobiła tutaj coś trochę bardziej niż reszta, czyli producentów, czyli ten układ mild hybrid jest w stanie napędzać również silnik bez udziału pracy silnika, czyli można powiedzieć, że jeździmy, jeździmy tutaj okazjonalnie również na prądzie. Moc maksymalna tego wszystkiego to jest sto sześćdziesiąt koni, tak podaje producent, dwadzieścia koni czy trzydzieści koni, już nie pamiętam, nieważne, pochodzi od tego właśnie startera i, no i to jest niestety właśnie problem. Dlaczego jest to problem? Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli ja to dobrze rozumiem, to ten y, silnik napędza, y, ten silnik elektryczny napędza silnik spalinowy. A to oznacza, pozwólcie, że się oprę, y, a to oznacza, że jeżeli jedziemy tylko na prądzie, to silnik spalinowy jest w pewnym sensie sprzęgłem, no bo jeżeli silnik elektryczny nie, nie jest bezpośrednio połączony z układem napędowym, ze sprzęgłem czy skrzynią biegów, tak jak na przykład w Toyocie, tak?
to, no to on musi napędzać silnik, żeby napędzać auto. A silnik, jeśli, jeśli nie pracuje, to jaka jest jego rola? Żadna. On tylko przenosi, e, przenosi moment obrotowy na układ napędowy, więc jest sprzęgłem, jest pośrednikiem. I teraz pytanie brzmi, po jaką cholerę małym silniczkiem o mocy kilkudziesięciu koni napędzać stu kilkukonny silnik jeden i pięć dziesiątych litra? No właśnie, ten pomysł wydaje się durnowaty i w praktyce taki jest, no bo wszystko działa źle. Dlaczego to działa źle? Po pierwsze, dlatego, że ten napęd szarpie prawie w każdej sytuacji, oprócz zwykłej jazdy już drogą, jak już się rozpędzimy, jedziemy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, zmieniają się biegi i tak dalej, on wtedy nie szarpie. No chyba że wyłączy się silnik spalinowy, na chwilę na przykład, i znów się włączy. To już czuć szarpnięcie, ale na przykład przy manewrowaniu na jakimś parkingu, na, ja ostatnio jechałem na parkingu podziemnym, to ja myślałem, że ten samochód przestanie działać. On co chwilę szarpał, co chwilę coś tam bu, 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 włączało się, wyłączało, włączało, wyłączało. To samo się dzieje przy ruszaniu, to samo się dzieje przy dojeżdżaniu do skrzyżowania, takiej ostatniej redukcji. Zresztą użytkownicy Alfy Stelvio wiedzą, o co chodzi z automatem. Tam też często przy tej ostatniej redukcji do pierwszego chyba biegu e, na skrzyżowaniu e, było takie szarpnięcie. Tutaj to szarpnięcie też występuje. To szarpnięcie występuje, no mówię, przy każdej okazji, również przy e, wciśnięciu mocniejszy, mocniejszym pedału gazu. Dlaczego to szarpnięcie występuje? No moim zdaniem dlatego, że zrobiono to tak bez sensu, czyli e, przyczepiono silnik, a, silnik e, elektryczny do silnika spalinowego paskiem. No i ten silnik, jak on się dołącza silnik spalinowy, to musi jakoś skompensować różnicę prędkości. No niby tu jest ten pasek, więc właściwie tu nie ma co kompensować, no ale jednak wychodzi na to, że jest. Więc mamy tutaj sprzęgło w skrzyni dwusprzęgłowej, bo to jest siedmiobiegowa skrzynia dwusprzęgłowa, ta T C T znana z, z, z koncernu Fiata. No i, i do tego mamy jeszcze sprzęgło w postaci silnika spalinowego, który jest pewnie dużym obciążeniem, prawda, dla, dla tego małego silniczka, nawet jeśli on pracuje sobie swobodnie, bez żadnych podawania paliwa i bez e, zapłonu. Działa to fatalnie, po prostu fatalnie. Natomiast o co mi chodzi? Co jest tutaj problemem? Alfa Romeo Stelvio jest samochodem naprawdę fenomenalnym. To jest on, może nawet jeśli ci się nie podoba, to się przejedź tym samochodem, ale oczywiście nie z napędem hybrydowym, tylko w dieslu. Yy, I to jest naprawdę świetny samochód. A napęd hybrydowy jest po prostu tak spieprzony, że się w głowie nie mieści. Ja powiem wam dwie rzeczy, moim zdaniem bardzo ważne. Yy, przykro mi, że tak mówię i, i jakby przepraszam importera i producenta i wszystkich, którzy uznają ten samochód za świetny samochód, ale powiem wam szczerze, gdybym ja zobaczył tą Tonale na zdjęciu, <laughs> stać by mnie było na to auto i bym sobie ten samochód zamówił tak jakby przedpremierowo e, i dzisiaj bym został zaproszony do salonu Alfy Romeo, gdzie naprawdę zobaczyłbym piękne auto, tak, bo bym je zobaczył dopiero i bym je miał odebrać i bym wziął ten samochód i pojechał nim do domu, To już mi się wbił niesamowicie. Jeżeli on tak działa jak to, a wiem, że tak, bo już z kilku testów to wynika, więc to, to nie jest przypadek tego nawet egzemplarza, bo były też inne, te słabsze egzemplarze. Ja bym od razu na drugi dzień pojechał do salonu i powiedział, weźcie coś z tym zróbcie, bo to można szału dostać, tak? I prawdopodobnie tam bym usłyszał, że tak ma być, no bo wygląda na to, że tak ma być. Ten samochód chyba tak po prostu jeździ. A jeżeli ten samochód ma tak jeździć, jeżeli on tak działa, to ja bym chciał się go pozbyć. Mnie by krew zalała, gdybym miał jeździć takim samochodem, gdyby to był mój samochód, o, w ten sposób, bo ja mogę nim sobie jeździć, mi to nie przeszkadza, ale gdybym ja go kupił, zapłacił za, nie, za niego i miałby to być mój samochód i ja bym miał każdemu pasażerowi tłumaczyć, <clears throat> słuchaj, to nie ja tak jeżdżę, sorry, ja jestem w miarę dobrym kierowcą, to ten samochód tak szarpie. To ten samochód tak szarpie. Parkujemy, to ten samochód tak szarpie. To nie moja wina, to on tak szarpie. Zobacz, jak on szarpie. Jak ja miał tak tłumaczyć. Ja bym musiał to tłumaczyć. Ja bym się źle czuł, gdybym wiózł, wiózł jakąś osobę i ten samochód by tak szarpał. Druga rzecz, którą chcę wam powiedzieć, bardzo ważną. E, Tonale uważam za tak dobry samochód. I to mówię z pełną szczerością wam. Naprawdę, koniec roku i mogę wam to szczerze powiedzieć. To jest tak dobry samochód, że to jest, gdyby nie ten napęd hybrydowy, to jest moje auto roku. Auto roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Naprawdę, to jest mój samochód roku. Autentycznie. Jest świetny. Świetne wykonanie, świetne wnętrze, praktyczne też, co ważne. Ładne nadwozie, dobre prowadzenie, lekkość prowadzenia, super fajny, bezpośredni układ kierowniczy. No naprawdę nie ma się tu do czego doczepić, oprócz tego napędu hybrydowego. To jest mój samochód roku. Jeśli chodzi o premiery rynkowe w tym roku. Mój samochód roku. Tylko wypieprzcie ten napęd hybrydowy i dajcie normalny silnik jeden pięć turbo benzynowy bez żadnego napędu hybrydowego. Albo jejku, jakie to by było piękne, jakby tutaj weszło dwa zero ze Stelvio, nawet sto dwustukonne. Jaki to byłby świetny wóz, naprawdę. Ja jeszcze nie testowałem diesla, ja chcę przetestować diesla. Ja chcę się przekonać, że ten diesel jest ratunkiem dla tego modelu. Ale powiem wam jedno, to jest też cholernie ważne. Jeżeli chcecie kupić Alfa Romeo Tonale, nigdy nie gódźcie się na kupienie tego samochodu przed jazdą testową. Pojeździcie, nie słuchajcie tych ludzi, którzy tam z wami usiądą od dealera. Yy, Po, nie, ojeju, nie słuchajcie jakiegoś pieprzenia o tym, że coś tam dotarcie i tak dalej. Nie, to nie jest żadne dotarcie, to jest źle zrobiony napęd hybrydowy. Przejedźcie się tym samym. Je, ja wiem, że niektórzy mają tak, że ja, to, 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 mi tu nic nie przeszkadza. No dobra, jak wam nie przeszkadza, to jest okej. To jest naprawdę fajny samochód. Jeżeli tobie to nie przeszkadza, kupujesz fantastyczny wóz. Ale jeżeli chociaż trochę czujesz samochód, to na pewno będzie ci to przeszkadzać. Więc przejedź się tym i jeżeli ci się podoba Tonale, weź tego diesla, będziesz miał spokój. Bo ten diesel to już w ogóle jest sprawdzony dawno temu silnik, więc to jest w ogóle jeden dziewięć J T D, nie? Tylko że przerobione. Więc to tak, mój samochód roku, kocham ten wóz, tylko bez tego napędu hybrydowego. Czekam na coś mocniejszego, jest jeszcze wariant plug-in, ciekawe czy on będzie też tak spieprzony, mam nadzieję, że nie. Pozdrawiam i do zobaczenia.